Witajcie, ja jestem Grzytman, a to jest mój już trzeci, kurczę, aaa! Odcinek Zagrajmy w Roblox. Tak, jak widzieliście, mam nową koszulę. Teraz możecie łatwo zobaczyć. Mam koszulę z moim przyszłym awatarem, na czym takiego mam yy, na, na przykład w Team Fortressie, na Skype'ie zdjęcie. No i też przyszły będzie na YouTube, jeśli uda mi się go tam zamieścić. <clears throat> Postaram się go zamieścić. No i czapeczkę, którą kupiłem za kasę. No, a, a to wszystko dzięki mojemu bratu ciotecznemu Kamanch zero cztery. Dobra. <clears throat> Yy, znaczy prawie wszystko, tylko czapkę sobie kupiłem, bo wiedziałem, bo dowiedziałem się dopiero jak. Ale już koszulkę to sobie sam zrobiłem. Mm. No, yy, parę tam itemków nazbierałem, na razie zginąłem, ale punkty, punktów to ja mam dużo. Yy, ha, jakby co, gram sobie, pójdzie, yy, na serwerze, yy, gdzie nie wiem, to jakoś się nazywa Przetrwaj na Survivalu. O, taki serwer. Macie play. No. No. Weźmy sobie haczyk. Mogę się zawiesić na rybie? Dawaj! Mogę się... Co to było? Dobra, mniejsza. Nagrywa się? Chwila. Okej, nagrywa się. Mam nadzieję, że nagrywa się mój dźwięk. <clears throat> Poczekajcie, spróbuję do kogoś na Skype'ie zadzwonić. Może zobaczymy, czy mi się uda. <clears throat> Ciecie. Dobra, już jestem z powrotem. Już jest ze mną Adrian na Skype'ie. Uuu. Taki jeden. <clears throat> No. On, on w Robloxie nazywa się podobno Adirex chyba. No. Mogę się przywitać przez Skype'a. Bo takie okienko było w, w dolnym prawym rogu. Napisz siema albo cześć, albo coś w tym stylu. Al, albo spróbuj dołączyć do mnie. No, jakby co, zginąłem. No i muszę się skończyć. Więc tak.
A, Adrian, nie wiem, czy wiesz, ale mam nowy kostium. Zrobiłem sobie koszulkę z moim awatarem, czyli Ninja Stickmanem, oh yeah. I mam czapeczkę, którą kupiłem sobie za taką ka kasę robloxową, która przychodzi na... No, yy, propos wam, jeśli nie graliście w to nigdy. Yy, kasa, taka kasa, to ja, to ja wam gdzieś pod koniec powiem. Albo ja to ja wam teraz nie pokażę. Yy, World of Tanks, tło. E, chwila. <clears throat> No, no cóż, możecie sobie zatrzymać tam i zobaczyć, jakie mamy różne te gry. <clears throat> No dobra. Yy, wchodzimy w Karcher. Yy, jak co? Yy, I tak, to jest moja postać. Tutaj mam różne koszulki, próbowałem. Z creeperem, ale to nie, nie wyszło, nie. Yy, no, tutaj, że, tutaj założone rzeczy możemy wyrzucić. Tutaj do założenia rzeczy możemy wrzucić, powiedzmy. Tutaj zmieniamy nawet kolor skóry, możemy zmienić w ogóle. Ja zmieniłem sobie na tak, ponieważ gdybym zmienił brzuszek na, na ten niebieski, co tam było, to tak to będzie wyglądać. Beznadziejnie. Yy, no dobrze, teraz wam pokażę, jak... jak yy, coś piszę. Za dwoma. Uuu. Dobra. To tak. Wchodzimy w character. Co ty tam piszesz? No, dobra. Eee, okej. Nie, sorry, dobra. Nie mamy shop. No i mamy tu różne itemki, które można kupić. Wow! Mm, może sobie kupić? Ja to wam zaprezentuję. I za taką kaskę, o takie o, robloxową, kupię sobie, no, wchodzimy w Karcher znowu. No, aha, jeszcze na moim profilu wam pokażę. Chyba nie widzicie teraz mojej myszki. Ale okej. No i tu jest kasa. Ile kasy mamy? Kasa, jak już mówiłem, przybywa. Za każdym, codziennie, codziennie. Yy, profil culture. Teraz culture, zobaczymy, jak to wygląda. Yy, tylko gdzie to było? Spaces. Heads. Możecie zobaczyć, jakie macie dostępne. Pants, gear, o, girl. Girl. Zobaczmy.
Jej, jak miło. Dobra. No, widzicie, widzicie, okej. To ja już wracam. Może sobie, może nawet zaraz, może poczekajcie. What the f... Nie powiem. Co to jest? Co jestem za... Kurczę, złapię się. Kurczę. Ale LOL! Co to było? Chwila. Muszę zresetować Robloxa. Ach, jestem z powrotem i niestety exp mi się obniżył maksymalnie. A tej różdżki nie ma nawet śladu. Nie wiem czemu. Nie. Nie mam naprawdę? Zobacz. No. Może tak tylko to wygląda. To jest, no dobra. Eee, no nie wiem. Co tu jeszcze robić? Trochę mi się nudzi. Chyba zmienimy serwer. Miał być wol... Miał, miało być, że zagramy sobie na, ser... na różnych serwerach, ale... No, ale zagramy sobie na... jednak na survival. Ty, a, tu można sobie ciało wybrać. Ups. Co to jest? Znowu mnie wywaliło poza tą mapę. Ty, ja tam chcę iść, weźcie, bez przesady. Ja tam chcę iść. Ja to... No cóż, przeżyłem przynajmniej. Nie, nie. Dobra, <clears throat> jest sześć, około sześciu minut, może już siedem jest, nie wiem. Nie chcę się sprawdzać. Eee, ojej, gigant shark. Aha, jakby co, tutaj piszę. Yy, o, tutaj piszę, ile ten czasu zostało do następnej rundy. Takie, jak ekran czasem jest szary i coś pisze na biało, to znaczy, no to na tym serwerze, na różnych serwerach. Na tym serwerze akurat mówi, ja, jaka jest ta. Yy, co, co teraz mamy? Na przykład Gigant Shark, czyli wielki rekin. No i tu mamy Gigant Shark, który właśnie zginął. Który w ogóle nie miał H P yy, i każdy przeżył i ta dziewczyna jest zarażona. <laughs> Dobra, żartuję. Sorry. No, nie, nie gra tu chyba za dużo Polaków. Coś mi się nie wydaje. Aha, jeszcze są takie itemki. To jest jak klikniemy, to nas zabija. No. Y, tu mamy takie, żeby to, jak, jak to będziemy trzymać, to takie zielone, niebieskie i podskoczymy, to wysoko skaczemy, a to czerwone daje nam speeda.
Mm, nie ma, może się w coś ubierzemy? Jakoś ładnie, tradycyjnie. Tradycyjnie. Nie chcę. To sobie, to sobie założę. Um, jestem zarąbisty. Ech. Nie. What the fuck? Mam speedhacka.